50 tysięcy osób zagłosowało na mnie w okręgu tarnowskim. Myślę, że Szczucinka nie powinna jakichkolwiek kontrowersji tworzyć i ona nie jest przeciwko CPK. Ona nie ma zastąpić szybkich kolei, bo tam to będzie zupełnie inny rodzaj transportu. To jest transport lokalny, jest wytyczony ślad. Przecież tam ta Szczucinka funkcjonowała. Jeszcze nie tak dawno, no, kilkanaście lat temu, w 2000 roku chyba ostatnie osobowe, a kilkanaście lat temu ostatnie towarowe. Była to jednotorówka. My chcemy usprawnić transport właśnie w wykluczonej części, żeby był łatwiejszy dojazd do Tarnowa, żeby dawne województwo mogło się dobrze rozwijać. Mamy kilka etapów. Pierwszy to jest do Żabna, najprostszy, najłatwiej odtworzyć i on powinien w ciągu 2 lat powstać. Kolejny to jest do Szczucina i trzecia rzecz, o której wspomniano przed chwilą, to jest Busko-Zdrój, połączenie z największym uzdrowiskiem na północ od Tarnowa w bardzo dogodnych okolicach i myślę, że też takie integracyjne dla całego regionu. Wybudowaliśmy most, dopięliśmy to do pozytywnego finału.
Subskrybuj po więcej.